Witam Cię, drogi widzu, a przed nami tnący łuk. Czy pamiętasz, jak on się nazywa? 3, 2, 1, sprawdzamy! Hakorvi, wymagany poziom 31. Bardzo duża szybkość ataku, aż 8 punktów zdrowia procentowych wykradzione za każde trafienie. 30% do szansy na otwarcie rany, spowalnia cel o 30%, to dobre. Także dla Amazonki na poziomie 31 albo do jakiejś innej postaci myślę, że może być. Obrażeń nie ma jakichś mega dużych, ale już w tym trzecim akcie coś można zawsze podziałać. Jest za to bardzo duża szybkość ataku. No i to zdrowie, szansa na otwarcie rany. Fajnie, fajnie. Jeżeli kiedyś wydropiłeś ten przedmiot, możesz napisać w komentarzu i czy w ogóle podnosisz takie nisko poziomowe przedmioty. A ja zapraszam na kanał, jest na nim więcej ciekawych materiałów z gry Diablo 2 i nie tylko. A jak chodzi o Diablo, to jest ta seria Co to jest, która jest teraz kontynuowana w kolejnych dniach. Identyfikuje to różne ciekawe unikaty, które niekoniecznie znajdują uznanie wśród graczy z różnych powodów. Krótko omawiam, a na kanale są też poruszone zestawy, w tym niszowe, omówione słowa runiczne, poradniki, rozgrywki. Każdy znajdzie coś dla siebie. Jak materiał się podobał, daj łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam, cześć!